Ach, taką jagnięcinkę złapałem. Tam sobie biegała. Zrobimy coś z niej dobrego. Troszkę nam się pogoda popsuła, ale poradzimy sobie z tym. Słuchajcie, wykorzystam nawet tą naszą blachę do pizzy. Ułożymy tutaj naszą jagnięcinkę. Tak, jeszcze troszkę w drugą stronę. Musimy to dobrze poowijać. Dobra. I dajemy trochę czosnku. Ponafaszerujemy tutaj.
O, i to ma być tak właśnie. Tam wiadomo, gdzie jest grubiej mięska, to dajemy czosnek. Porobimy takie kieszonki. O, uciekł mi. Spylił. Ła, spadnę. Kładziemy tą naszą jagnięcinę. Dobra, troszeczkę ją tak nafaszerowałem tym czosnkiem. Teraz poprzyprawiamy trochę. Musiałem skrócić no, tą szyjkę, troszeczkę ogonek, bo się nie bardzo mieściła na tej blasze to wszystko. Dobra. Natrzemy troszkę olejem. Wszędzie ładnie. Tak. Pięknie. No i dobra. I teraz przyprawy. Sól. Piec już nam się tam rozgrzał ładnie. Także zaraz, o, coś mi tutaj papier chce uciec. Troszeczkę w środku, z zewnątrz. Wszędzie rozcieramy. Dobra, na razie tak. O, ręce śliskie. Tutaj mam świeżo roztarty pieprz, ukręcony w tym moim młynku. O, ładnie. Jeszcze troszeczkę grzbietu.
I do środka. Do środka też. O, niech będzie przyprawiony. Porujnowałem trochę ten mój papier. O. Delikatnie. Papryczka. To jest słodka papryka. Ja osobiście dla siebie to bym dał troszkę pikantnej, ale nie wszyscy lubią bardzo pikantne. I jeszcze raz. Dobra, przyprawione jest. Zobaczcie, jak to fajnie kolorowo wygląda. I teraz patrzcie, bukiet kwiatów z rozmarynu. Jedną taką długą łodygę tutaj do środka włożę. O, niech sobie tam siedzi. Jedną tu pod spód. Jedną tu na wierzch. O, jakoś tak. Musimy go jakoś tutaj poprzytulać tym papierem, folią. Dobrze pozawijany. O. Dobra. Teraz łańcuszki. Zapinamy. O, tutaj dziureczki. W otworki. Jest. I zabieram to do pieca.
Ciężkie. Dobra. Opuszczamy. Niech się grzeje. Także fajnie, ponad 260 stopni nam teraz tu osiągnęło w tym piecu. Także zobaczymy, ile to potrwa. Myślę, że około 3 godzinek będziemy trzymali to mięso, żeby było fajne, mięciutkie. A nie wiem tylko, bo już jest troszeczkę późno. Nie wiem, czy zdążymy próbować tutaj, czy uciekniemy z tym do domu, no ale to się okaże. Hua! No i wygląda to teraz tak, że słuchajcie, po 2 godzinach pieczenia nadal mamy tutaj o, 100, 160 stopni ponad. O, bo tutaj to jest górna granica po prostu, którą ustawiłem, żeby mi tutaj bardzo nie piszczało. Także 2 godzinki 160, zaczynaliśmy tam bodajże od ponad 260 stopni. No ale to tak spadało, spadało i teraz to tak wygląda. Myślę, że nawet chyba ta nasza jagnięcina nie potrzebowałaby tych 3 godzin przy tej temperaturze, ale jeszcze niech siedzi, bo wiecie, to wygląda tak, że jak już wyjmę i otworzę, a to już tego nie zawinę, bo to będzie <laughs> za gorąco, za gorąco, także zostawię i jednak będę się trzymał, żeby te 3 godzinki siedziało nam to mięsko w środku. No i dobra, 3 godzinki praktycznie mamy i po 3 godzinach o 151 stopni, no 150 stopni, także o.
Także temperaturę fajnie nam utrzymało. Wyciągamy. Zobaczymy, jak to wygląda. Wow. Gorąco. O, dobra. Chyba zabiorę to na stół i tam zobaczymy, co tam w środku. Dobra, idziemy. Dobra. Otworzymy to. Nie wiem, czy tak złapię to w rękach. Uff. Się nagrzało. Opatulone folią. Wow. Jej. Wow. Patrzcie, jak to mięsko wygląda. O, tutaj o. Ale delikatne. Patrzcie. Ono praktycznie samo tu od kości odchodzi. O, nie wiem, czy to widać. O. Jejku, kochany. Tu zeszło <laughs> normalnie. O. Kostki możemy oderwać.
Ale jest delikatniutkie mięsko. Ja resztę tego mięska zawijam jeszcze i uciekam w gości, żeby trochę więcej ludzi się nacieszyło tym smakiem. Także jagnięcina, bardzo fajna sprawa. Polecam. No, z takimi ziołami to jest coś wspaniałego. Także zapraszam do oglądania następnych filmików i do zobaczyska.